Było git. O k***a. Kurwa, fajnie.
Wyżej się ten.
Jeszcze raz. No trzeba mieć p*** na to.
No ja bym się pokazał.
Ale jest teraz dużo lepszy najazd niż wtedy.
Bo teraz chyba pana tam kręcę.
No. Ja chcę coś dzisiaj skleić, jakiegoś sztuczka. Trochę piździ. A jak się rozgrzeje, to jest git.
No.
Dobra. Ups. A nie, dobra. Teraz to skleję. Jeszcze Bartusia nagram, jak leci.
Ja pierdolę.
Leci, leci. W sensie. Ło, ło. Ale Supermana zrobił.
Ale Superman dojebany. Superman! Idziesz w moje ślady.
Kurwa.
Idzie w moje ślady na tym małym.
W Jacksona Riddla się bawi.
Jacksona Riddla. Naoglądał się Rampage'a, kurwa. Bar! Ale wcześniej ładnie zakręcił.
Nie. Uuu. Uuu.
O nogę zahaczył.
Gleba.
Ajaj.
Leci Anton. Uuu.
O, jesteś pedale bezdomny.
Ja dole.
Tą dętkę jeszcze byłeś?
Ło! Ło! Ło, kurwa.
Nagrałeś ten Pokaż! Ja!
Dobra, dobra. To jedziemy tam. Siema. Jest przede mną.
Siema! Uuu! Uuu!
O! Jo pierdolę.
No kurwa, kurwa no. Nie, zaraz mówię.
Ja. Kurwa, nie, nie mogę z tego. Co mi ruchasz rower, wypij. Ja chcę jeździć.
Zdejmij sobie rękawiczki. Nie. No kurwa! Tylko mi tak jebią. Kurwa, nie widziałem, ja pierdolę! O kurwa, leci, uważaj!
Leci!
Co to było?
Ja też tak zrobię. No tak jak on. A! A! Uj. <laughs> Dawaj.
Ja, ja to lecę, ja chcę Amor lekko nie zrobić.
Dobra, co zrobić? Co zrobić?
No co, no, no to, to tak jest.
Co? O! Mogę ci dopomóc, mam pompkę. Nie wiem, czy za wolno tu nie będzie.
Pedałuj dotąd i wyciskaj, a jak będziesz w dole, odtrenuj się. Nie za...
Ue! O kurwa! On się wystraszyłem! O. Ślicznie.
Dętka?
Co?
Ja?
To jest moja. Chcesz? Tak. Wcale nie jest pęknięta.
Ale nie, chuj. A nie, dobra, nie mam jak zakleić. Nie.
Ue, co jest? Ja pierdolę! Dobra, leć pierwszy.
Leć.
Do mi drugi.
Ja na tym wolno będę leciał, jedź.
Do mi.
Ło. Ło, ale dziwnie. Co jest w ogóle? Ło! <laughs> Nie! Ja pierdolę, jakie dzioby! Nie, nie, nie!
Dalej cicho za mną, może za mną stańcie i cicho. Tylko nagramy. Dalej, Kornel!
Aha. Wiesz co zeszło?
Co? Pokaż. Mm.
Folia ochronna.
Serio?
Chyba, nie wiem.
Nie, ty nie masz fajnego.
Albo lakier. No to lakier szedł.
Obiad. No. No.
Halo? Ty, ty zostawiłeś taką bluzkę czarną termiczną?
Dawaj.
O! A co to za innowacyjne urządzenie? Łańcuch na Bluetooth?
No, nowość na rynku.
Ja pierdolę, ej, też chcę taki.
Nie, jeszcze w Polsce nie ma.
No ale nie!
Tylko dla wybranych.
No kurwa. Ja mam sponsora od Red Bulla. Też chcę.
To trzy w kieszeni.
<laughs>